Tymczasem na krakowskim Zwierzyńcu w zaciszu domowego gospodarstwa życie płynie w pozornym spokoju odmierzane rytmem pracy. Oto Joanna. Chciałoby się rzec wzorowa gospodyni, matka, Polka i przodownica pracy. A jednak marzą jej się podróże i malowanie obrazów. W wolnych chwilach oddaje się ulubionej lekturze dla nowej, rewolucyjnej treści. Czy odważy się spełnić marzenia? Tak, tylko tak pracująca kobieta może oderwać się od przyziemnych trosk. Sztalugi to jej oręż do walki o szczęśliwe jutro świata. Właśnie wyruszyła w podróż, która zdaje się nie mieć końca. Dzisiaj tu, jutro tam, polskie koleje idą za duchem postępu i innowacji, wychodząc naprzeciw oczekiwaniom pasażerów, zainspirowane sztuką nowoczesną, wdrażają nowe metody kontroli biletów. Obsługa konduktorska dwoi się i troi, żeby umilić podróż pasażerom. Robi wszystko, aby czas spędzony w drodze odbywał się w sposób komfortowy i bez zbędnych zakłóceń. Jak ważny jest nowy krój umundurowania, przekonacie się Państwo sami. Kolejowa pasja dotknęła zwykłych obywateli. Każdy chce na swój sposób uczestniczyć w tym wydarzeniu. Oto na stację wjeżdża pociąg retro, lokomotywa parowa TY42. Atmosfera z występami zespołu muzycznego zachęca do poczucia klimatu minionej epoki.
Jednak obserwacja taboru kolejowego wygrywa konkurs ciekawości. Jedyna okazja do przeanalizowania tajników technicznych maszyny parowej. Na twarzy ciekawskich widać wyraźne zainteresowanie. Teraz jest czas na przejazd, by na własnej skórze sprawdzić warunki podróżowania w latach 30. Po trudach dnia pełnego wrażeń możemy także zauważyć zaskakującą symbiozę naszych obywateli ze sztuką. O ten przekaz dla społeczeństwa tym razem zadbali twórcy infrastruktury kolejowej. Dziękujemy, panie i panowie, i czekamy na kolejne inicjatywy. Na naszych oczach powstaje nowe pokolenie artystów. No moi drodzy, dwóch fotograf i malarz nie wsiedli do pociągu. Tak byli zaaferowani kręceniem, że dzięki uprzejmości kochanego pana tutaj Janusz.
Jak pan ma na imię?
I pana Janusza gonimy pociąg. Być może go dogonimy, być może nie. Ale nie ma to jak być pasjonatem kolei, żeby nawet widzieć odjazd własnego pociągu z zewnątrz.